Cześć, pokażemy Wam, jak zrobić nadziewane pomidory. Nam potrzebne.
Ser camembert, ogórek, szczypiorek, pomidory, nóż i talerz.
Najpierw przekroić na pół pomidora.
Następnie wykrajamy ze środka miąższ pomidor. Kiedy pomidor kroimy, odkładamy je na bok na talerz.
Następnie bierzemy camembert i go otwieramy.
Następnie spokojnie wystarczy nam połowa, nawet może być mniej. I przejemy na drobne kawałki.
Teraz ten mm, ser wkła- y, wkładamy do pomidorów. Następnie obieramy ogórka.
Kiedy go już obranego ogórka, e, pokroimy go na drobną kostkę.
Mamy już pokrojonego ogórka, również wkładamy go do pomidorów. Następnie szczypiorek. No więc kiedy mamy już pokrojony szczypiorek, to dajemy go do pomidorów.
Oto nasze piękne, nadziewane pomidory. Zróbmy jeszcze jedną taką scenę. Ja mam pomysł, że małą...
Więc kiedy mamy
Nasze pomidory. A zobacz, jak się popsułam. Zielony, zielony. No serio. Taką małą